Cześć kochani, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie mały świąteczny przegląd sklepów. Pójdę do tych najbardziej popularnych sklepów, w których można znaleźć różne gadżety do domu e, i w ogóle ogólnie dekoracyjne, świąteczne. No i zobaczymy, co tam ciekawego w ofercie mają, także zapraszam Was do oglądania.
Fajnie, że nagrywamy film, bo mam auto.
No widzicie, jest ktoś szczęśliwy z nagrywania, bo na rzecz nagrywania pierwszy raz w naszym centrum handlowym zgodziłam się na wynajem, bo to chyba kosztuje nas dwadzieścia złotych. I zawsze uważam, że szkoda kasy, no ale z racji, że musimy dzisiaj przejechać kilka sklepów, więc widzicie, zrobiliście też szczęście i dzień komuś jeszcze. Halo?
Zamknij mi pas.
A gdzie uśmiech? A do mnie? A, pasy, przepraszam. Jezus Maria, jego asekuracja mnie czasami przeraża. No i gdzie uśmiech? A, brum, brum, jedziemy.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you.
A tą miseczkę kupiłam do książki. Na pierniki, na zdjęcia. Ale to się dowiecie wszystkiego niebawem.
I've longed for this moment to have you for myself, in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything to be perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Another year went by, but the difference this time is that ever since July, I've been happier than I have ever been. It's safe to say that my love for you is true. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment.
A te poduszki bardzo mi się podobają. Nawet bym wzięła takie, wiecie, neutralne, może nie centralnie świąteczne, tam jakieś Merry Christmas, ale takie Peace albo Joy, ale siedemdziesiąt cztery złote za taką poduszkę, także trochę mi chyba szkoda. Teraz zobaczyłam, że z boku, że są jeszcze takie pledy, ale ten jest w ogóle super, mi się bardzo podoba.
A te trochę zapakowane tak jak w Primarku, tak mi się kojarzy, wszystkie koce tak są tam zapakowane i piżamy.
To have you for myself in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything to be perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Ooh, ooh. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything to be perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me.
O, pamiętam, że w tamtym roku były bardzo modne na YouTubie te poduszki, co zmieniają kolor i na jaki tutaj zmieniają? Czerwony i srebrny, a choinka na jaki zmieni? A, choinka w tą drugą stronę zmieni kolor i co? I to wszystko z tych takich, jak ktoś... A, jest jeszcze złota. A złota? O, tą złotą to może bym nawet wzięła sama. A? Właściwie? Właściwie? Zaraz zobaczymy, jak to się prezentuje. No, może, może. To bierzemy ją?
Ale jak ktoś tak zwijał, no to potem się zmieniał kolor.
Aha. Ona chyba nie przeżyje przy tobie dłużej niż jeden dzień, więc chyba sobie daruję. Ale bardzo ładna jest. Minus jest taki, że nie wszystkie te się przewracają. Niektóre zostają. No sama nie wiem. Hmm.
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop. When the bell on the
Biegaj szybciutko.
Co, wystraszył cię?
No.
Ty, ale siadaj porządnie.
To idziesz przybić piątkę czy nie?
To idziesz czy nie? Nie, to jedziemy. Później będziesz znowu mówił, że nie chciałem.
Wyciągam to.
Ale jedziemy, kochanie. Wiesz o tym, że jedziemy. Albo idziesz przybić piątkę, albo...
Door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on, this Christmas on, from this Christmas on, it's gonna be you and me decorating the tree from this Christmas on.
Na kabelek jest coś przycięty.
I co się dzieje?
I jakiś nóż tam jest.
Mhm.
Jakieś kuchenne rzeczy.
Aha.
Teraz idę zobaczyć do bagażnika. W bagażniku jest dużo palców, dużo kabli. A w tym? No w tym to jest... Pędzik nie działa. Pędzik super szybki nie działa. Sprawdźmy może czymś. Popsikać.
Tobie się nigdy nie nudzi. Chodź, idziemy do kasy. Idziemy do kasy. Nagrywanie tego w weekend, kiedy centrum handlowe jest po prostu pełne ludzi i właściwie w każdym sklepie ciężko się przecisnąć do tych półek, nie było takim najlepszym pomysłem. Znaczy na pewno jest lepszym, bo się nie wzbudza aż takiego zainteresowania, ale ciężko się to nagrywa. I słuchajcie, tylko jeden sklep był problematyczny i w końcu wyszłam z niego. Nikt mi nic nie powiedział dla jasności, um, ale w Home and You babki zrobiły już taką jakby zasiecz, tak? Tak się mówi? Zasiecz? Zasiek? Zasiek chyba, nie? No generalnie trzy czy cztery osoby patrzyły na nas tak, jakbyśmy co najmniej mieli coś ukraść i uznaliśmy, że po prostu czują się niekomfortowo, bo ani nikt nic nie mówi, a wiecie, patrzą tak, jakby naprawdę miałam tam wynieść nie wiadomo ile rzeczy, także uznałam w końcu, że po prostu stamtąd wyjdę. <laughs> Nie, nie, oddajemy ten koteczku.
Nie.
O, teraz możecie zobaczyć innego Antka, który... No oddajemy, kochanie, bo my jedziemy do domku.
Nie, nie.
Nie! To ty!
Kotek, złaź z tego.
To.
<laughs> Kotuś, oddajemy to autko. Tak, kochanie.
Bilet się skończył.
Już trzeba go oddać, już kończy się.
Tak, widzisz? Świeci się tutaj, że trzeba oddać.
Nie trzeba.
Trzeba.
Nie.
Było pik pik przed chwilą, jak tutaj świeciło się?
No właśnie.
Świeciła się kierownica?
Oddajemy. Zejdź, bo jeszcze z tego spadniesz, no.
A, świeciła.
Ale na zielono.
No właśnie, to znaczyło, że już trzeba wracać do bazy.
Schodź, kochanie. Oddajemy już autko, było fajnie.
No.
Jeszcze kiedyś go wynajmiemy.
Nie zapomnij swojego autka. Tak.
Papa, autko.
Ale musimy do bazy. Ej, bilet się skończył. Widzisz? O, widzisz? Ktoś jedzie chyba też za chwilę tu.
Nie, stop! Odjeżdżamy do tyłu! Nie wolno! Nie!
We forgot what you came for, and in the coffee shop just next door, we talk for hours on end.